Sprowadź z nami auto z USA. Na portalu www.bitusa.pl sam wybierasz i licytujesz w USA. Ponad 100 aut jest już na placu przy ulicy Warszawskiej 53 w Gręzowie, obok serwisu Scanii. Taniej nigdzie nie kupisz. Zapraszamy. Pogoń Siedlce zainaugurowała nowy sezon pierwszej ligi od remisu z Polonią Warszawa.
Bardzo ciężki przeciwnik, bo wiemy, że Polonia w tamtym sezonie grała w barażach o Ekstraklasę. Mimo wszystko prowadziliśmy i szkoda, że tak szybko straciliśmy bramkę w drugiej połowie, bo myślę, że jakby ten wynik czym dłużej się utrzymywał korzystniejszy, to Polonia by musiała się odkryć i może byśmy mieli jakąś kontrę i udałoby się coś wykorzystać. A tak 1-1, ten wynik chyba żadnej ze strony nie krzywdzi, także bierzemy ten punkt i pracujemy dalej.
W pierwszej połowie więcej z gry mieli pogoniści. Gola do szatni po błędzie rywali strzelił Damian Szuprytowski. Tuż po przerwie do wyrównania doprowadził Robert Dadok. W ostatniej akcji meczu Jakub Lemanowicz kapitalną interwencją uchronił Pogoń od utraty bramki.
Musimy zapomnieć o wejściu w drugą połowę, bo to, co się wydarzyło, to po prostu to jest gilotyna, grając z tak dobrym zespołem jak Polonia. Pierwsza połowa dobra, w pierwszej połowie mieliśmy też parę ciekawych sytuacji i wchodzimy fatalnie w drugą połowę. Potem oddaliśmy trochę inicjatywę Polonii, sporo dośrodkowań, sporo sytuacji w polu karnym. Tym niemniej po wejściach, które ożywiliśmy te nasze poczynania ofensywne. Summa summarum Leman obronił chyba piłkę meczową w ostatnich sekundach. Tak więc uważam, że wynik sprawiedliwy z bardzo dobrym zespołem, który naprawdę ma dużo jakości, który grał w barażach i te baraże przegrał minimalnie. Tak więc na pewno punkt szanujemy z dobrym zespołem i trzeba myśleć o następnym meczu. Dziękuję.
27 lipca o 12 Pogoń zagra w Sosnowcu z Wieczystą Kraków. Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z USA www.bitusa.pl. Sprowadź z naszą firmą auto z USA bitusa.pl.